Siemanko, dzisiaj jesteśmy w jailbreaku i pokażę wam, jak najszybciej obrabować nowe kasyno. Na sam początek musimy znać kodzik, który jest tam, tutaj, w tych drzwiach. I kodzik ten, o tutaj jak widzicie, jest na ścianie, ale może być jeszcze tutaj, za tą szufladką i jeszcze tutaj. Tam, tutaj jest skryty. Dobra, teraz i trzeba przepisać ten kodzik 2078. Lecimy. 2078. Drzwi otwarte. I teraz wchodzimy do Security, żeby zhakować komputerek, taki jeden. O, właśnie tu ten hack. Ten albo ten. Bo jeszcze inny. Może ten? Ten? Ten. Kurde, który to komputer? Nie, no kurde. Co jest? Jeszcze tu są te dwa. O, i tutaj Disable Vault Security. Bo jak tego nie zabezpieczymy, to będzie tam taki mocny laser. Dobra, teraz winda i jedziemy do sejfu. I tutaj break. O, i wchodzimy przez ścianę. I teraz tutaj. I teraz mamy ten główny safe. I zobaczcie, teraz jak to odblokować. Crack. Jak będzie zielone, to change direction. O, jest zielone, change direction. Znowu zielone. O, nie zdążyłem. Dobra, jest save otwarty. I teraz kaskę zbieramy.
I w tych drzwiach jest tak samo jak w sejfie. Jak jest zielone, to obracamy. O. Dobra, otwarte. I bierzemy kasę. Dobra. I teraz jak wyjść? Wychodzimy tą samą drogą. Tylko że jak będziemy już w windzie, to jedziemy na dach. O. Otwieramy windę. I teraz na dach. I można powiedzieć, że już napad jest skończony. Tylko jeszcze lecimy do swojego pojazdu. O kurde, spadłem. Ale to nic. Dobra, jesteśmy. I teraz jedziemy do wulkanu. Lokalizacja wulkanu trochę się zmieniła. Ogólnie ten wulkan się zmienił. Teraz takie śmieszne wejścia są. A z tej strony jest, o tutaj, takie. Wjeżdżamy. I napad skończony. Mam nadzieję, że poradnik się spodobał. Łapka w górę, mam nadzieję, że też zostawiona. No i pa!